Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj kuchnia niskowęglowodanowa. Cukinia hasselback z chorizo. Jest to taka zapiekanka łatwa i szybka w przygotowaniu. Zapraszam do oglądania. Dobrze, zaczynamy. Co potrzebujemy? Potrzebujemy dwie puszki pomidorów w puszce, puszkę czerwonej fasoli, kiełbasę chorizo, harissę w paście lub w przyprawie. Oczywiście, jeżeli takowej nie macie, możecie sobie doprawić sos pomidorowy, chili, wędzoną papryką itd., itd. Cukinia i czerwona cebula, może być też biała. Zaczynam od krojenia cebuli. Teraz pokroję hiszpańską kiełbasę chorizo. Każdy zna. Teraz czosnek. Czosnek rozgniatamy, żeby jak najdrobniej go sobie pokroić, żeby jak najwięcej smaku oddał. Dobra, i będziemy przechodzić do przygotowywania sosu. Trochę oleju. Zaczynam od chorizo, a za chwilę dodam cebulę. Proszę spojrzeć, jak puściła tłuszcz, soki. Dobra, dodaję teraz sobie cebulę. I teraz wszystko razem sobie duszę, aż cebula zmięknie, ale nie za bardzo, żeby się zrobiła taka trochę przezroczysta. Wszystko niech się ładnie połączy. Dodamy czosnek, a po czosnku reszta składników. To nie musi być wszystko dobrze do końca, że tak powiem, zrobione, gdyż całość będzie jeszcze się zapiekała w naczyniu żaroodpornym, także na spokojnie. Czosnek. Pomidory w puszce. Pomidory w puszce, dwie puszki.
I teraz całość trzeba trochę podusić, żeby zgęstniało wszystko. I oczywiście trzeba doprawić, gdyż standardowo, przynajmniej te co ja kupuję, nie mogę znaleźć żadnych dobrych pomidorów w puszce. Standardowo te pomidory są kwaśne. Są kwaskowate, także trzeba je dosłodzić. Ja jestem na diecie bezcukrowej, także cukru nie będę dawał, ale dam jakiś erytrytol czy coś w tym stylu. Zobaczę, co mi tu zostało. Tak, mam taki erytrytol. Trochę trzeba dosłodzić. Sól, pieprz. To proponuję już robić na własny smak. Nie ma co się tam wczuwać, bo ktoś lubi słodsze, ktoś lubi takie może kwaskowate trochę. Z gotowaniem to wiecie, to jest trochę też zabawa, a nie jakieś super idealne proporcje wszystkiego, bo wtedy by nie było żadnej frajdy w gotowaniu, wydaje mi się. Pieprz, sól. No i teraz trzeba, no mówię, 10 minut gdzieś pogotować, a w międzyczasie można przygotować cukinię. Najpierw muszę zrobić przymiarkę, jak mi te cukinie tutaj będą pasowały. Muszę poobcinać te końcówki i robię wstępną przymiarkę. Niech to będzie coś takiego. Dobrze, tak jak widzicie, tak mniej więcej mam je dopasowane. Wiadomo, nie musi być idealnie. To teraz muszę je ponacinać na taką, jak widzicie, gdzieś głębokość. Ok, mamy to. Dokańczać teraz będę sos. W zasadzie nie tyle dokańczać, co trzeba do niego dodać harissę. Fajnie pachnie. Dwie łyżki takiej pasty dodaję do sosu.
Dwie łyżeczki, nie dwie łyżki. Jest to bardzo proste danie, zdrowe, smaczne, naprawdę. I szybkie do przygotowania. Tak naprawdę można sobie na tak zwanym freestylu przygotować jakiś sos pomidorowy i tyle. I zalać sobie cukinię fajnie. No ja tu mam wersję z chorizo, bo je lubię. Dodajemy również czerwoną fasolę. Odcedzamy, płuczemy lekko. Fasola opłukana, sosiwo. Mieszamy całość, nie musimy tego znowu przygotowywać, gdyż w piekarniku to wszystko razem będzie jeszcze pracowało. Na chwilę musimy naszą cukinię wyjąć, gdyż dajemy trochę sosu na dno. Tak to się prezentuje. I reszta sosu na górę. I całość będzie zaraz lądowała w piekarniku. Bez żadnego przykrycia. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Uuu, gorąco. No, wygląda elegancko. 40 minut w 200 stopniach Celsjusza. Dla chrupiącej cukinii, moja do tego była mała, jak lubicie rozgotowaną, to myślę, że do godziny nawet. Tym bardziej, jeśli będą duże kawałki cukinii.